Halo, halo, witam w pierwszym odcinku przygód z neseserką. Jest wtorek, godzina 9:30. W niedzielę w nocy udało się ją przetransportować tutaj, zresztą pewnie za chwilę to zobaczycie. Ogólnie nie za wiele widać, ale jest misja w chuj. Dzisiaj był bardzo produktywny dzień z tym oto jegomościem, którego nie widać, ale no kanał w opisie, także wiadomo, o kogo chodzi. Szybko, można powiedzieć, nawet na kolanie znaleźliśmy neseserkę do wzięcia. Miał ją wziąć on, pojechaliśmy, zobaczyliśmy. I się okazało, że biorę ją ja i właśnie po nią jedziemy. Także zobaczycie ją, no, dla mnie za godzinę, dla was za pół sekundy w drugiej części odcinka, jak ją przywiozę na garaż.
Dla sprostowania jest godzina 21.
Jest niedziela!
Jest niedziela 21.
Jest niedziela.
A my mamy jeszcze tak z półtorej godziny kurwa działań realnie, żeby ona była już w miejscu docelowym. Co? Widzimy się, jak ta NSR będzie zapakowana już prawdopodobnie na busa. No a resztę to już wam prawdopodobnie następnego dnia dogra Grzesiek, więc zobaczycie wszystko, jak wygląda.
To ogram ją dzisiaj, także no, to odcinek i tak się pojawi, nie wiem kiedy, ale dosłownie kupujemy moto na kolanie. Moto kupimy niebawem też na kolanie dla tego dżentelmena.
Też na kolanie podejrzewam. Sprzedam Kółko i Koliber.
Druga część materiału, już ją mamy. Jest i ona, teraz troszkę pojeździć, troszkę ją dopieścić i na przyszły sezon będzie czym latać.
Matko jedyna, jest niedziela 22, a my kurwa motocykl kupiliśmy za ostatnie pieniądze kurwa.
I dopiero wracamy go rozładować.
My się nadajemy co najwyżej do Morawicy kurwa.
No i to po drodze będziemy mieli.
Po drodze.
<laughs> Widzimy się na garażu. Cześć. No i co? No i trzeba odpiąć dozownik, bo oczywiście no, nie ufamy takim urządzeniom. Także zaraz to zrobimy. Kurwa. I trzeba by się przejechać, zobaczyć, czy to działa, czy już przestała działać. A bo jeszcze jak już tu jestem, to sprawdzimy, czy po dwóch dniach odpala. Damy jej ssanko. Zobaczymy, co się będzie robić. No luks. No i dobra, filtr powietrza mamy zdjęty. Teraz tak, spuścimy sobie wachę zbiornika, bo jest niewiadomego pochodzenia i lecimy dalej. Dobra, dozownik mamy zaszczepiony. Wymieniony wężyk prosto z pompki. No i obieg zamknięty, wsadzony w koreczek, leci sobie dookoła. Już się nie ma czym przejmować, nic się nie zatrze. W razie czego, jak ktoś będzie chciał, to możesz sobie ten korek wymienić i dozownik podpiąć tak, jak powinien. Ja będę sobie lał wachę z olejem. No i dobra, maszyna jest poskładana, pali jak zła, jeździ jak zła. No, znając życie, teraz nie odpali, bo już powiedziałem.
No oczywiście, że tak. Moment. O. No, coś tam trzeba będzie delikatnie poddubać gaźnik, ale ogólnie to jest fajnie. Kurwa, żem na rozlewu, ja pierdolę. Tankujemy do kosiarki wachę. Jomy, ca kosiarkę dotankować. Dzień kolejny, dzisiaj będzie trochę lepiej, bo mafia telefon. Kamerę profesjonalną trzyma.
Jest Juna.
A jeszcze nie widziała.
Nie.
Zobacz, jaka NSSR-ka jest. Zło. Teraz tak o. Oleju trzeba nalać. Ogólnie, nie wiem. Jeździłem na tym oleju 4-5 lat temu i był zajebisty. Teraz kupiłem, widzę, że zmieniło się opakowanie i podobnież zmieniły się jakieś normy unijne i ten olej ma zrobić inny, żeby mniej kopcił, czyli pewnie jest mniej oleju w oleju, czyli pewnie zaraz się zatrze, no ale chuj w to. O, już znalazł problem. Chyba mnie gdzieś odważnik odpadł. To trudno. Dobra, trzeba teraz tak. Kurwa, jebane korki do dupy. Poziomujemy se. O ty kurwa. Badem za mało popuścił. Dobra, je poziom. Dobra, i teraz trzeba drugą setę. Oczywiście i pon truskawkowy, a nie byle co. O kurwa, już na rozlewo obok, trzeba będzie dolać. Dla pewności. Chuj tam. Najwyżej trochę będzie bardziej truskawką śmierdzić. <laughs> Tak będę kurwa miesał, to trzy wyjazdy litr oleju. Będzie tego nie sam. Sprawdzimy jeszcze, kurwa. Ona stoi. O, trzeci dzień stoi. Zobaczymy, czy jeszcze odpala. Mamy tak. Zabiję. Mnie zostawił na zapłonie, kurwa, mimo prądu.
Skopaj ją.
Co za tam dupy. Pojebie mnie. Miejmy nadzieję, że jak się podładuje bateria, to będzie chodzić, się nie spierdoli. Mamy te tylne hamulce. O ty kurwa. To tak dokręci.
Technologia! Pancami. Wszystkie śrubki w piochu. O ty kurwa. Późno. Chyba nie będziemy tych klocków wymieniać. Zmiana planów, bo się okazało, że o, klocków to jednak jest w chuj. Już będzie lepiej jak było. Ale będzie chodzić chyba. Już widzę, że tu trzeba będzie coś kurwa w zimę tuningować z tą instalacją. Tu powinno być kurwa połowę mniej tych kabli. Co one kurwa jej zrobiły? No bo co za ludzie. Widzieliś tam? Nie no, za to to będzie powyrywać stąd. To się świeca. Jak z instrybutora. Ciekawe na ile mnie to jutro starczy. Kurwa, ale ta bańka to okant chuja. Teraz będzie za ciężka, nie będzie chciała jechać. Witam. Mamy akumulator kupiony. Chiński, prosto z fabryki z Chin. Mamy czerwony, sypki akumulator. Teraz tak, tu jest plus. Ciekawe czy on wejdzie, bo jest 2 mm szerszy. Zaraz się okaże, że nie wejdzie. Weź to przykręć w tych kurde chińskich tych akumulatorach. To są tak wysokie te piny. To będzie problem. Przysięgam, jakby mi ktoś podstawił 10 takich motocykli i powiedział, słuchaj, albo wymieniasz w każdym akumulator, albo wymieniasz w każdym głowicę, czy tam tłoka, czy coś, to ja wolę tłoki wymieniać. Bo zrobimy inaczej. Bo wiem, jak zrobię. Zaraz wam pokażę, jak się robi. Bierze ta sepeta. Ops. Zobo. Teraz to będzie. To ty jest dobre, nie? Biedronka Power, zobacz ta. Niby gwiazdka, a tu krzyżok. Sposób na peta zawsze działa. Teraz peta bierzemy sobie tutaj. A i te kable. To jest jeden kabel. A tu gdzieś jeszcze mi zginął drugi. Teraz ta. Pet dystansowy, próbka. Pasuje teraz, ale Chińczyk zrobił. No, tu wszędzie w ziemi kombinerki rosną. Gdzie się nie schylić, to kombinerki lezą. O tak o. No, widzieliście tam? Tak, kombinerki zasadzone z powrotem. Do i peta. OBD. Do usuwania błędów i kodowania. Z tymi LEDami to przegięli pałę. To wygląda, jakby się miało zaraz zapolić. Drutów nakładli. Drutem dookoła obwiązali. Pomane je. Zabierzemy se stąd, a tu nie będzie nikt tak jeździł. Teraz i powinna to sprężyna w ryj przykurwić. O, to już? Za szybko poszło. Niestety pasażery nie będą jeździły. Nie pasuje. Ja ten nie tu. O, pasuje jednak, dobra. Mi się wydaje, że ten drut to już kolejnego razu nie przezyje. Ciekawe co teraz wyjdzie, jak jestem tak profesjonalnie zabezpieczył. Tak myślałem, że nie przezyje. Tyle zostało z druta. Pasowałoby, żeby ta kulka i ta sprężyna jednak była. Sprężyny już nie ma. Gdzie moja sprężyna? Jest, znalazłem. Kurwa ma. I to co? Robimy cięcie i oto idę skorygować ten element. Jestem trochę stuningował, ale gorące. Ostudzimy trochę zmywacem. Dwa razy cięte i za... Gdzie ten swodzeń jest? No nie, no kufa. Tak to się nie będziemy bawić. Kulkę już żem zgubił. Dobra, będzie bez kulki. Kurwa, człowiek by se pojechał, kupiłby se normalny, nowy ten, to nie. Będzie bawił. Składa się trochę mniej. Gdzie jest ta kulka? Teraz trzeba rozmontować. Jak mi jeszcze raz ta kulka wypadnie, to przysięgam, że będę jeździł bez tej kurwa podnóżki. Tego to nie chcę wliść. Przecież to jest nie do poskładania. Kurwa moja kulka. Ty nie godoj ta zawesło. To wszystko siłowo trzeba robić chyba. Tak, tylko dalekie te kombinerki są. Gdzie to jest?
To elegancko. Ale triki drutem. Ops, ops. Nadmiar trzeba utentegować. Tak zabezpieczone, że podstaw. Nie składaj się, czyli jest dobrze. A tu włożymy tego z powrotem. Tak będzie lotać? To ja pierdolca dostanę. O, jeszcze kawałek drutu został, to akurat.
No, z kilometra ją widać.
Te trytki mają 7 lat. One są akurat takie, że ich nie trzeba rozcinać, tylko spojrzysz na nie i odpękają.